Jeździliśmy tędy, policja też patrolowała, przechodziliśmy lasy, tutaj wszystkie w okolicy. To jest tylko jedna z dróg, którą mogliśmy pojechać, a terenu jest bardzo dużo.
Czy są tereny takie, które ktoś wskazuje, które ktoś sugeruje, że może tam?
Tak, tutaj poprosiliśmy panią Jasnowic, żeby nam określiła przypuszczalny teren, gdzie moglibyśmy znaleźć ciocię. I dostaliśmy obszar zakreślony w kółko. W środku tego obszaru były piaski.
Czyli tutaj, gdzie jesteśmy?
Tak. Też dużo czasu minęło, nie? To może nie być już zupełnie nic widać, że cokolwiek było na przykład w ziemi grzebane.
Nikt nic nie widział, nikt nic nie wie.
No. Jak sąsiedzi kamer nie mieli, tak teraz mają wszyscy.
Mija dokładnie miesiąc, od kiedy zaginęła 47-letnia Beata Klimek, matka trójki dzieci. Postanowiłem wrócić do miejscowości Poradz niedaleko Łobza w Zachodniopomorskiem. Rodzina i mieszkańcy cały czas zastanawiają się, co mogło się wydarzyć z kobietą lub gdzie znajduje się jej ciało.
Jest nam naprawdę bardzo ciężko. Zginęła ciocia, z którą byliśmy naprawdę bardzo blisko. Jest świadomość, że nie wiemy, co się z nią dzieje, gdzie jest, czy żyje. To jest przerażające.
Co pani myśli dzisiaj, że gdzie jest siostra?
Na obecną chwilę myślę, że to już za długo. Mam takie odczucia, że nie żyje. Tylko gdzie jest ciało?
47-letnia Beata Klimek samotnie wychowywała troje dzieci, dwóch chłopców i dziewczynkę. Półtora roku temu z domu wyprowadził się jej mąż. Są w trakcie rozwodu. To był poniedziałek, kiedy zaczynała z dziećmi nowy tydzień.
Tajemnicze zaginięcie Beaty Klimek ma początek w tym domu, w którym mieszkała z dziećmi. O 7:05, tak pokazał monitoring, wychodziła na przystanek autobusowy, z którego dzieci miały jechać do szkoły. Tam spotkała jedną z mieszkanek, panią Krystynę, z którą rozmawiałem kilka tygodni temu.
Autobus podjechał z tamtej strony, dzieci nasze powsiadały. Pani Beatka jeszcze mówi tak do mnie, że się bardzo spieszy, bo ona o godzinę 8 rano do pracy miała iść i poszła w kierunku do siebie.
Czyli miała już zaplanowany dzień też.
Oczywiście, że tak.
Pani Beata udała się do swojego domu. Tam przebywał jej mąż, z którym obecnie się rozwodzi. Co się tam wydarzyło, nie wiadomo. Rozmawialiśmy z mężem kilka tygodni temu. Jak pan myśli, gdzie jest żona?
Nie wiem. Ja znalazłem jakieś dokumenty tutaj po niemieckie, tu państwo znaleźli jakieś dokumenty też w samochodzie niemieckim. Mi się zdaje, że ona wyjechała. Że coś na głowę, coś tego. Mam nadzieję, że się znajdzie. Na wiosce już mnie osądzili. Tak jak ja bym coś jej zrobił.
A dziwi się pan?
Tak, dziwię się, bo ja nikomu nic nie zrobiłem.
Żonie? Dzieciom?
Nic nie zrobiłem. A co ja zrobiłem? Że się od żony odeszłem? Z domu się wyprowadziłem?
Ma pan czyste sumienie?
Czysto jak najbardziej.
Dotarliśmy do znajomej pani Beaty, która jako jedna z ostatnich kontaktowała się z 47-latką. Wiedziała, co działo się w domu Beaty Klimek przez ostatnie lata.
Ostatni raz rozmawiałam z nią w sobotę. Wróciła z dziećmi z wycieczki. Powiedziała mi, że czuje się zmęczona i że odezwie się do mnie w niedzielę. Była wesoła. Fakt, że mówiła, że jest zmęczona, ale była uśmiechnięta, była wesoła. Na nic się nie skarżyła.
I w niedzielę nie odezwała się.
Nie odezwała się do mnie, nie.
W poniedziałek próbowała pani do niej zadzwonić może?
Tak, próbowałam o godzinie 8 z minutami. Jak ja do niej kilkakrotnie dzwoniłam, to już była poczta w telefonie. Co mnie mega zdziwiło, ponieważ znamy się już kilka ładnych lat i zawsze ten telefon był aktywny, a tutaj właśnie była poczta cały czas.
Co się mogło wydarzyć?
Chciałabym na to pytanie też dać odpowiedź. Nie było ważniejszych osób w jej życiu jak dzieci, także nie wierzę, nie uwierzyłabym nigdy, że porzuciłaby dzieci, żeby odeszła bez słowa.